Kochani, ojciec Tomasz wyszedł od zmagania się świętego Piotra i też zmagania się nas. Ja to słyszę jakoś bardzo konkretnie, nie wiem, czy macie podobnie, ale ja się bardzo zmagam z okresem wielkanocnym. Dzisiaj żeśmy rozmawiali przed południem z braćmi, że zauważcie, nam wierzącym dosyć łatwo się zmobilizować na przykład w Wielkim Poście. Jest dużo praktyk, dużo takiego właśnie rekolekcyjnego działania, ludzie dużo robią duchowo, a potem, kiedy przychodzi Wielkanoc, to mam wrażenie, wszystko tak trochę tak siada. Na początku jeszcze jest okej, bo jest zmartwychwstanie, potem jest Niedziela Miłosierdzia, więc też taka ważna niedziela, a potem, tak jak już dzisiaj, jest tak trochę nie wiadomo dokąd. Może tylko ja tak mam. Ale mam takie doświadczenie, że trochę nie wiadomo w ogóle, jak to przeżywać dalej tę wiarę. Że w Wielkim Poście jakoś było łatwiej. Takie zmaganie, co to znaczy, jak mamy to przeżyć, dla mnie jest w pewien sposób opisane dzisiaj w tej Ewangelii. Kochani, ja nie jestem wielkim znawcą sztuki, tak jak nasz brat ojciec Tomek Biłka, ale jest taki obraz Emaus, który bardzo do mnie przemawia. Namalował go Rembrandt. On ma chyba ze trzy obrazy o uczniach w Emaus. To jest jego pierwszy obraz, taki jakiś tam z młodzieńczych lat. Niektórzy mówią, że jeszcze taki niedoskonały i tak dalej. Dla mnie najlepszy, pewnie dlatego, bo najprostszy. Jak możecie to sobie potem gdzieś tam, tylko nie teraz, już po mszy, wklepcie sobie w internet Rembrandt Emaus, to wam wyskoczy. Obraz składa się z takich dwóch ciemnych plam, na których są dwa światła, w sensie dwa źródła światła. Z jednej strony jest stolik, siedzi dwóch uczniów i Pan Jezus i tam jest jedno światło. I z tyłu w tle jest jeszcze jedna postać takiej służącej, chyba czy tam po naszemu byśmy powiedzieli kelnerki w tej gospodzie, która też coś, coś tam robi i tam też jest światło. I mamy tam trzy postaci, oprócz Pana Jezusa. Dwóch uczniów i tę kobietę. I dla mnie to jest bardzo piękny obraz tego, jak można odpowiedzieć na Bożą tajemnicę, jak się z nią zmagamy. Pierwsza odpowiedź to jest odpowiedź tej kobiety, która ma swoje własne światło, ona nie ma nic wspólnego ze światłem Pana Jezusa. Ona jest w oddali, jest zupełnie nie zainteresowana tym, co tam się dzieje. Czyli to jest część tego świata, która Pana Boga i Jego sprawy ma, ma gdzieś. Mamy własne światło, mamy własną prawdę, po prostu sobie żyjemy. Druga część to są ci dwaj uczniowie, tylko oni mają dwie zupełnie różne postawy. Jak się temu obrazowi przyjrzycie, zauważycie, że Pan Jezus jest tam pokazany z profilu, światło jest za nim, więc trochę nawet nie widać jego twarzy, tylko widzimy, że to jest Pan Jezus. Jeden z uczniów jest cały skąpany w świetle, ale jest tak odrzucony do tyłu i ma totalne przerażenie i zdumienie na twarzy, a drugiego ucznia prawie w ogóle nie widać. Bo jak się człowiek tak wpatrzy w piksele, bo widziałem to tylko w internecie ten obraz, to widać, że drugi uczeń klęczy, trzyma Jezusa za nogi, ma wywrócone krzesło i jest jakby schowany prawie że w kolana Pana Jezusa. Widać tylko jego zarys. Taka jakaś tam postać klęczy. Tak jakby spadł z krzesła i chwycił Jezusa za, za kolana.
Kochani, dla mnie to są dwie bardzo piękne postawy. Jedna, której chcemy, a która niekoniecznie jest taka dobra, a drugiej, której chyba nie chcemy, a chyba jest dobra. Bo ta, której chcemy, to myślę, że chcemy jak ten uczeń rozświetlony. Czyli chcemy, żeby chwała Pańska nas olśniła, żebyśmy zrozumieli, o co w tym wszystkim chodzi, żebyśmy żyli w świetle, w radości, w takim poczuciu jest Wielkanoc, wiem, o co chodzi, jadę do przodu, wszystko jest super, światło mi świeci. Tylko jak się okazuje, ten uczeń jest pokazany tak, że zupełnie jest oddalony od Jezusa, jest przerażony w ogóle tym, co widzi, tak jakby nic nie rozumiał, jakby ta prawda, to olśnienie nic mu nie dało. Takie mam wrażenie, jak patrzę na ten obraz. Natomiast ten drugi, który spadł z krzesełka, dla mnie to jest taki obraz człowieka, który po prostu wypadł z życia. Spadł z krzesła, życie go wywróciło. Jest w totalnej ciemności. Prawdopodobnie nie ma pojęcia w ogóle, co się dzieje. W ogóle go nie widać, nawet nie wiadomo, kim on jest. Ale trzyma Jezusa za nogi. Kochani, dla mnie to jest chyba postawa wiary. Że naprawdę często nie rozumiemy i nie wiemy. I chcielibyśmy tego światła, chcielibyśmy takiego poczucia wiem, wiem dokąd, wiem jak, Bóg jest ze mną, jest światło, jest dobrze. On tak nie ma, on jest w ciemności, jest wywrócony, życie mu się wywróciło, krzesło mu padło, życie mu się po prostu obaliło, ale trzyma go za nogi. I tak mi się wydaje, że to może być jakiś ślad takiego, że nie będziemy wiedzieć, nie będziemy mieć tego poczucia bezpieczeństwa, że Bóg jest tak wielką tajemnicą, Jego zmartwychwstanie jest tak niepojęte, że aż się trudno w ogóle do tego zbliżyć. I też, no nie oszukujmy się, nie widzimy jakichś wielkich skutków tego zmartwychwstania w świecie. To nie jest tak, że po zmartwychwstaniu nagle się wszystko w świecie zmieniło. No nie, jesteśmy często jak ten uczeń w tej ciemności, ale on go trzyma. Myślę, kochani, że to nasze pragnienie, żeby było światło i żeby było wszystko jasne, może być zgubne, chociaż jestem przekonany, że ono oczywiście z czegoś dobrego płynie, no bo to trudno i ciężko być w ciemności. Ale nie bójmy się tego. Jestem przekonany, że pewnie do, do zesłania Ducha Świętego, kiedy znowu trochę się w Kościele zadzieje, będą pewnie nowenny przed zesłaniem, będzie dużo modlitw, w normalnym czasie byłyby wielkie spotkania modlitewne i w ogóle byłoby tak, działoby się. To przez te tygodnie teraz będzie ciężko. Będzie kolejna niedziela wielkanocna, kolejna wielkanocna. Jak to rozumieć, o co w tym chodzi? Pięć tygodni takiego, no właśnie, może trochę wręcz ciemności. Chwycić się kolan Jezusa, czyli się od Niego nie odrywać, nawet jeżeli nie rozumiem. I myślę, że to jest postawa odpowiedzi na to, jak być uczniem wtedy, kiedy nie wiadomo, co robić. Amen.